Hej, witam Cię na wyspie Jorvik. Tutaj znajdziesz mnóstwo fantastycznych zadań i ciekawych historii, ale również parę zagadek i jedną z nich jest oczywiście największa zagadka całego Star Stable, czyli włazy, lodówki bądź drzwi, jak kto woli, które są rozmieszczone na mapie całego Jorvik. W nocy można ujrzeć z nich światło oraz podejrzaną muzykę, a co najlepsze, w dzisiejszym filmie pokażę wam dowody na to, co kryje się po drugiej stronie właśnie tych oto włazów, więc jeśli temat was zainteresował, to nie zapomnijcie, aby zostawić łapeczkę pod tym filmem oraz oczywiście subskrypcję, a ja już dłużej nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Aktualnie znajdujemy się w drodze do Fortu Pinta z Moorland i tutaj możemy ujrzeć pierwszą już lodówkę. Gdy przyjedziemy do niej nocą, z niej będzie wydobywało się tajemnicze światło. Bardzo jasne światło, prawie jak właśnie z latarni, która tutaj się znajduje. A gdy na nią najedziemy, usłyszymy naprawdę podejrzane dźwięki. I ogólnie są właśnie dwa rodzaje tych dźwięków, albo ten właśnie taki trzaskający, albo jeszcze jest jeden, czyli naprawdę dosyć taki creepy efekt dźwiękowy. Lodówki te możemy znaleźć w pięciu lokacjach, w czterech na pewno. Mianowicie, pierwszą z nich oczywiście możemy znaleźć w odnowionych głuchych lasach i właśnie pomimo odnowy ta lodówka nadal się tam znajduje. Drugą znajdziemy w drodze do Fortu Pinta z Moorland. Trzecia znajduje się w Zielonej Wyspie, czwarta w Dolinie Złotych Wzgórz, a piąta na aktualnie zablokowanym terenie, mianowicie Mystic Valley, i kiedyś tam ta lodówka znajdowała się. Aktualnie niestety nie wiadomo, czy tam jest. Na pokrywie całej tej lodówki znajduje się właśnie ten otwór, przez który w nocy bije naprawdę potężne światło. Takie jakby klamki, dwie, nie wiem co to ogólnie jest, ale takie dwa kwadraty, no i coś, na co wydaje mi się większość z nas zwróciła uwagę. Mianowicie, widzimy tutaj gwiazdkę i właśnie przy każdej tej lodówce ta kropeczka jest z innej strony, czyli wskazuje właśnie miejsce jakby tej lodówki na mapie. Jeśli faktycznie ta lodówka znajduje się na zablokowanym terenie, na mapie całego Jorviku będzie tworzyła właśnie oto taką gwiazdę. I rzecz ostatnia, czyli tutaj właśnie kółeczko i coś takiego. I ogólnie tutaj są różne spekulacje, bo właśnie z nich można stworzyć literki. Jedna z nich to będzie D, a druga C, ale może być to również G, E i D. Jeśli odnajdziemy właśnie wszystkie lodówki, jakby te dostępne oczywiście na mapie, możemy odblokować osiągnięcie, więc tutaj pokazuje to właśnie to, Że twórcy Star Stable mają co do tego jakieś plany. Możliwe, że właśnie będzie to kontynuowane w jakichś zadaniach. Temat właśnie tych włazów kiedyś został jednak poruszony w pewnych zadaniach eventowych, gdzie właśnie były domysły, że może to być, mogą to być tak w zasadzie, wiewiórki od mistrza szpiegowania, które właśnie szpiegują pod ziemią i według mnie to było zbyt mało skomplikowane jak na S S O i na to, że jest to tyle lat już nieruszone. I to, co za chwilę wam ogólnie pokażę, ujawnia właśnie to, że to nie mogą być wiewiórki, bo, bo, bo nie. Zresztą zobaczcie razem ze mną. Na kanale Star Stable Adventures otrzymaliśmy film właśnie dzisiaj, jak to nagrywam. Wy ogólnie zobaczycie ten film raczej jutro, ale tak, otrzymaliśmy film o nazwie Piąte Drzwi. Tytuł naprawdę mnie zaintrygował, więc obejrzałem go. I co zobaczyłem, to naprawdę mnie zaskoczyło. Zanim jeszcze przejdziemy do filmu, to szybka informacja. To, co dzieje się na początku filmu, to oczywiście zjawisko śnieżycy, która właśnie dochodzi podczas eventu zimowego, gdzie właśnie ratujemy osóbkę, która gdzieś tam jest i musimy odkopać śnieg. Ogólnie wiecie, o co chodzi, ale jakby ktoś nie wiedział, no to właśnie wytłumaczę. To jest śnieżyca. Zadanie jest ze śnieżycą. No i tak, film zaczyna się właśnie odkopywaniem i tutaj mamy słynną właśnie budkę, takie jakby pomieszczenie, które było również e, podczas eventu Halloween i właśnie tam duch próbował się dostać i podobno tam właśnie mogła być toaleta. No i tak, śnieg jest odkopany już teraz. I tak, wchodzimy. Tak, tak, tak. Tutaj widzimy jakąś skrzynkę chyba z energią. No przynajmniej według mnie tak to wygląda, no sami zobaczcie. A tutaj jest, moi drodzy, właśnie ten właz. I drabina do niego. Czyli to nie wiewiórki tutaj sobie siedzą, bo są schody i jest wszystko. I pomieszczenie to całe wygląda jak właśnie ten bunkier w Eponie. Jak możecie zauważyć, wchodzę do niego właśnie aktualnie w Star Stable i wygląda naprawdę bardzo podobnie. Zresztą, no to chyba właśnie jest to pomieszczenie, tylko lekko zmienione. Ale sam fakt właśnie, że śnieżyca była tutaj i przyprowadziła nas właśnie tutaj, a do góry jest ten właz, pokazuje według mnie naprawdę bardzo dużo.
Jestem ciekawy, czy kiedykolwiek właśnie Star Stable poruszy dogłębniej ten temat i dowiemy się, o co faktycznie tutaj chodzi, bo mamy tutaj znak energii. Znak energii, no to mi się kojarzy właśnie z Get, którzy wydobywają właśnie wszystko z całego Jorvik. Jestem również ciekawy, czy to właśnie ma jakiś związek z jakąś organizacją, czy raczej nie. No, naprawdę jest bardzo dużo pytań, ale prawie żadnej odpowiedzi, jak to oczywiście była w zagadkach. Na tym ogólnie skrzynce mamy tutaj nazwę E jeden, E dwa i E trzy. I nie wiem, bo naprawdę to jest jakaś tutaj siła energetyczna, jakieś centrum, elektrownia, sam nie wiem co, ale no jak widzicie, zagadka jest naprawdę dosyć skomplikowana i dopóki nie dostaniemy więcej potwierdzonych informacji, możemy tylko gdybać i jak były teorie sześć lat temu, nadal są teorie, ale no dostajemy się do jakby jakiejś elektrowni, więc to jest naprawdę ciekawe. Widzowie, wasze zadanie to, aby aktualnie napisać w komentarzu, co wy sądzicie właśnie na ten temat, jakie macie swoje teorie, rozmyślcie to sami, bo ja szczerze mówiąc nie wiem, nie wiem, szczerze mówiąc, bo to jest zbyt skomplikowane, to jest zbyt skomplikowane i akurat właśnie to, że dostajemy się tutaj blisko zablokowanego terenu, jak możecie zauważyć. Nie wiem również, dlaczego nazwa tego filmu to Piąte Drzwi, jak no piąte drzwi znajdują się na zablokowanym terenie, ale może właśnie tutaj nas one doprowadzają. Szczerze mówiąc nie, może ja po prostu czegoś nie rozumiem. No bo jedne drzwi znajdują się na terenie D Z W, więc to chyba te. Szczerze mówiąc nie wiem. Ogólnie na tym włazie nie ma również gwiazdki, więc nie widzimy, na jakim położeniu się znajdujemy. Naprawdę ta zagadka jest według mnie za ciężka i ja jej nie umiem rozgryźć. Czekam, widzowie, na wasze komentarze. Co wy o tym wszystkim sądzicie? Jakie są wasze teorie właśnie na ten temat? I ogólnie napiszcie mi wszystko, co myślicie właśnie o tych głazach i ogólnie dosłownie wszystko. Wszystko, wszystko, wszystko odnośnie właśnie tego. I czy faktycznie piąte drzwi znajdują się na zablokowanym terenie? Raczej tak, bo właśnie znajduje się na włazie gwiazdka, która również tworzy gwiazdkę na mapie, jeżeli to by były piąte drzwi, więc naprawdę nie wiem. To jest po prostu za dużo jak na ten dzień. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, czekam na wasze teorie, mam nadzieję, że ten film taki troszeczkę mroczniejszy, troszeczkę bardziej zagadkowy wam się spodobał. Widzimy się już niebawem. Możecie być pewni, że każdy komentarz zostanie przeze mnie dogłębnie przeczytany, więc piszcie je. Życzę wam oczywiście cudownej niedzieli i cześć!